Dzień dobry, witajcie z Senatu Rzeczypospolitej Polskiej po raz kolejny, a tym razem naszym gościem jest poseł dziewiątej kadencji Sejmu Michał Urbaniak. No i dzisiaj temat dosyć, myślę, istotny z perspektywy spraw międzynarodowych. Aż mnie korci, żeby już od razu też z moim komentarzem i z jakąś moją narracją tutaj wjechać, natomiast pozwolę sobie kilka faktów tylko przytoczyć i zapytać się ciebie, co, co ty na ten temat sądzisz. Mianowicie chodzi tutaj o ten list prezydenta Andrzeja Dudy do premiera Donalda Tuska, żeby nie aresztować premiera Izraela Benjamina Netanjahu. Decyzję Donalda Tuska o tym, że faktycznie nie będą go aresztować i zapewniają mu bezpieczeństwo, po czym pojawiła się informacja ze strony administracji izraelskiej, że w sumie to tutaj Netanjahu nawet nie zamierzał przyjeżdżać. Co ty o tym sądzisz?
Czołem, dzień dobry. Szanowni, ja się zastanawiałem nad tą sprawą dłuższą chwilę, jak się dowiedziałem wczoraj, że prezydent Andrzej Duda nawołuje w zasadzie, bo użyję takiej teraz nomenklatury, nawołuje do popełnienia przestępstwa przez Donalda Tuska, ponieważ to byłoby złamanie artykułu dwieście trzydziestego pierwszego kodeksu karnego, czyli przekroczenie uprawnień urzędniczych. No to zapaliła mi się czerwona lampka, o co tutaj chodzi. A na co Donald Tusk w sobie znanym stylu, dość pokrętnie, ale jednak stwierdził, że gdyby tu przyjechał Benjamin Netanjahu, no to, to on by go chronił. Więc zadeklarował, że popełniłby to przestępstwo, artykuł dwieście trzydzieści jeden K K. No, na szczęście, <laughs> może na nieszczęście dla ludzkości, na szczęście dla Donalda Tuska i dla Andrzeja Dudy, Netanjahu nie planuje tutaj przyjeżdżać. A przypomnijmy dlaczego, w ogóle o co chodzi z tym artykułem dwieście trzydziestym pierwszym.
A po, po, właśnie, właśnie, bo, bo poczekaj chwilę, bo ja tak się zastanawiam, czy na pewno to jest główny, główna oś jakby tego skandalu, tak? Bo jakieś niedopełnienie czy przekroczenie obowiązków urzędniczych wydaje mi się być tutaj jednak niewspółmierne, bo rozmawiamy o człowieku, który no, obiektywnie rzecz biorąc, najprawdopodobniej, zachowajmy ostrożność procesową, najprawdopodobniej jest zbrodniarzem wojennym, dopuścił się ludobójstwa, a przynajmniej no, ten Międzynarodowy Trybunał Karny no, ściga, tak, premiera Netanjahu właśnie za zbrodnie wojenne. I o ile ja daleki jestem od tego, żeby sugerować się jakimś tam Trybunałem Międzynarodowym i żeby ktoś z zagranicy mówił nam w Polsce, co my mamy robić. O tyle w tej chyba ewidentnej sprawie jednak myślę, że możemy mówić o pewnym pogwałceniu poczucia sprawiedliwości, czy wręcz no, jawnym złamaniu, tak, jakichś zasad humanitarnych, godności ludzkiej, no, ludobójstwa, tak, dokonywanego tam na, na tych terenach. Więc tutaj nawet ta kwestia moralna przecież wchodzi w grę, tak? To już nie mówimy tylko o dwieście trzydziestym pierwszym artykule, tak? Tylko mówimy chyba też tak szerzej po prostu, że to jest oburzające po prostu moralnie.
Zgadzam się. No, sytuacja rozwija się o to, że Międzynarodowy Trybunał Karny oskarżył Benjamina Netanjahu właśnie o zbrodnie wojenne, o ludobójstwo, zbrodnie przeciwko ludzkości.
Tak.
Więc no, to są bardzo poważne oskarżenia, one się nie przedawniają, przy, przypominam. Więc jeśli taki list gończy został za nim wysłany, to to już będzie za nim się ciągnąć co najmniej do końca życia. A chyba że ktoś go ujmie i przedstawi, postawi przed Trybunałem. Ale sądząc, że państwo, które jest dzisiaj położone w Palestynie, a którego nazwy nie wymienię, ma bardzo szerokie wpływy w bardzo różnych miejscach i bardzo mocne plecy międzynarodowo, to trzeba pamiętać po prostu o tym, że no, to będzie trudne. Ale już abstrahując od tego, bo
A propos tych szerokich pleców, to ci tylko powiem, że jestem strasznie zdziwiony, że w ogóle do tego doszło.
to oczywiście to jest, to jest rzecz niespotykana, no ale widocznie jest aż tak ewidentna, bo ja rozumiem, że to, to państwo także chce walczyć o swoją suwerenność, jest, jest narodem, który jest w takim morzu e, arabskim, które no, na pewno to nie są dobre warunki.
Jako obserwator. No tak. Położenie nie ułatwia.
Tak, nie są to dobre warunki do życia. No, też z drugiej strony pamiętajmy, że nie mówimy tutaj z reguły o świętoszkach, no tak jak część Palestyńczyków to chrześcijanie, część Palestyńczyków to, to muzułmanie, ale część świata arabskiego cały czas prowadzi dżihad, który dla samej Europy też oczywiście będzie niebezpieczny, więc tutaj jakby jedno to jest to państwo, a drugie to jest jeszcze kwestia całego środowiska międzynarodowego z tego regionu Bliskiego Wschodu, które niekoniecznie jest zawsze dla nas przychylne. <clears throat> Czy kulturowo dla nas, dla Europy jest bardzo niebezpieczne. Bo pamiętajmy, ilu muzułmanów, czy Arabów, czy Turków przyjeżdża do Europy i oni po prostu wygrają z nami prędzej czy później demograficznie. A chyba tego byśmy nie chcieli. Chyba chcemy zachować Europę Europą, z Europejczykami.
No tak, tak, tak.
No ale już wracając też do, do moralności.
Zdecydowanie.
Sytuacja jest o tyle kuriozalna, absurdalna jednocześnie i żenująca, że Ministerstwo Spraw Zagranicznych Polski kilka miesięcy temu wydało oburzenie wobec państwa mongol- mongolskiego za to, że zaprosiło do siebie Władimira Putina, który jest oskarżony mniej więcej to samo przez Międzynarodowy Trybunał Karny, mniej więcej to samo co Benjamin Netanjahu. Wobec czego w tej sytuacji to jak jakieś inne państwo gdzieś tam zaprosiło tego krwawego Władimira do siebie, to niedobrze, ale jeśli miałby do nas przyjechać inny krwawy przywódca, przynajmniej oskarżany o to, że jest krwawy, no to, to dobrze, tak? No więc no, no nie, no tak to nie powinno wyglądać. Albo wszyscy, albo nikt.
Podwójne standardy.
Po prostu albo wszyscy, albo, tak. albo nikt, jeśli mamy być państwem prawa i państwem, które też chce wyznaczać jakieś standardy moralne, także w polityce, chociaż wiemy, że standardy moralne w polityce bywają różne, starajmy się ich zawsze trzymać, ale nie oczekujmy tego, że inni będą się ich trzymać. No wiemy, że z nimi bywa różnie, no to nie znaczy, że, że no w tej sytuacji no my nie możemy sobie pozwolić na to, żeby wyrażać, tak, pokazywać taką śmieszność, tak? To nie jest kierunek, w jakim, w jakim powinniśmy iść.
No właśnie. Cieszę się, że do, doszedłeś do tego miejsca, bo właśnie chciałem tak to ująć w klamrę, że trochę sobie pogadaliśmy na temat samego premiera Netanjahu, natomiast tutaj warto skomentować no, działania, które zostały podjęte przez naszego polskiego prezydenta i premiera. No, ja dzisiaj z mównicy sejmowej na ten temat się wypowiedziałem, ale jestem ciekawy też twojej opinii, bo od samego poranka w zasadzie, od, <laughs> dobrze, od samego poranka wszystkie media zadawały to samo pytanie.
Nie oglądałem jeszcze, nie oglądałem jeszcze, co powiedziałeś.
Po co Andrzej Duda zawnioskował w ogóle do premiera o to, żeby nie aresztować premiera Netanjahu, bo przecież nikt nie mówił, że Netanjahu chce tu przyjechać. Co zainspirowało Andrzeja Dudę do tego, żeby no, ująć się za kimś, kto w ogóle nawet nie wyraża woli przyjazdu tutaj? Jakie były tego motywacje według ciebie?
No cóż, jakiś filosemityzm niezrozumiały, który został właśnie wyrażony. Być może są jakieś, być może jest jakieś drugie dno, o którym w tym momencie nie wiemy. Być może ktoś na przykład z sojuszników Netanjahu zawnioskował o to, że może Polska powinna tutaj zrobić jakiś gest wobec, wobec ich państwa. No, nie wiem, może ludzie od Trumpa, może ktoś inny, ponieważ pamiętajmy o tym, że Republikanie to jest jeden z najbliższych sojuszników tego państwa położonego w Palestynie. Więc tu mógłbym szukać też pewnych źródeł inspiracji. Ale ciekawe jest też to, że Andrzej Duda, prezydent, nie jedzie na zaprzysiężenie Donalda Trumpa do Stanów Zjednoczonych, tylko jedzie na forum do Davos, co też jest dość ciekawe.
Tak, to jest ciekawostka.
Nie znam motywacji, chciałbym je poznać. Być może w przyszłości będzie nam dane to poznać, co kierowało w tym momencie Andrzejem Dudą. Bo jakże Donaldowi Tuskowi. To niespecjalnie się dziwię, że on chce tak działać niekoniecznie zgodnie z interesem państwa polskiego.
Zanim, zanim do Tuska, zanim do Tuska dojdziemy, to, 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 to
To Andrzej Duda miewał przebłyski takiej dobrze pojętej racji, po, po, miewał przebłyski yy, rozumienia dobrze pojętej racji stanu, ale no, miesza to też z takimi, z takimi no, niemądrymi zagraniami.
tak miewał. Tak miewał to jest chyba najlepsze określenie na to. Zanim przejdziemy jeszcze do Donalda Tuska, to e, zobacz, mówisz, że nie oglądałeś w ogóle tego wystąpienia, a mniej więcej poruszyłeś te same kwestie, bo ja się w tym wystąpieniu pytałem, o co tu chodzi? O jakiś, wa- tak, o jakiś wasalizm względem Amerykanów, o jakiś wasalizm względem Żydów?
Krzychu, znamy się od piętnastu lat.
Czy to jest jakaś genialna strategia z powodu już rozpoczętej kampanii prezydenckiej i próba wpakowania Donalda Tuska, jego środowiska w jakieś maliny, tak? Bo sobie tak pomyślałem, może chce ich postawić prezydent przed takim trudnym moralnym wyborem, tak? No bo z jednej strony jesteś antysemitą, tak? Jeżeli będziesz chciał go ścigać, natomiast jeżeli nie będziesz chciał go ścigać, no to jesteś nieczuły na krzywdę ludzką i wiesz, no może po prostu nie ma...
Ale wtedy też jesteś antysemitą.
W sumie tak. I tak próbowałem się, do, prób, próbowałem się tak, próbowałem się doszukać, jaka mogła być tutaj motywacja, tak, ze strony prezydenta i się zupełnie tego kroku nie rozumiem, zupełnie niewywołany do tablicy, w żaden najmniejszy nawet sposób postanowił w zasadzie według mnie nadszarpnąć, nadszarpnąć godność państwa polskiego, wysuwając i swój własny autorytet, jak najbardziej, wystosowując taki apel, taki wniosek, no co do człowieka, który nawet nie chce tu przyjeżdżać.
Arabowie to semici. Nie mam zielonego pojęcia, naprawdę. I swój własny autorytet, który ma dalej bardzo duży.
No to jest najbardziej kuriozalne. No i teraz przejdźmy do tego premiera Tuska, no bo została jemu wystawiona piłka i byłem ciekawy, co zrobi. No i chyba ścina poszła, tak? No bo się jednak zgodził, zagrał w tę grę. Byłem bardzo zdziwiony, jak to zobaczyłem, ale e, faktycznie został...
Pytanie, czy to ścina, czy przyjęcie na twarz. To różnie można sobie to interpretować.
Można, można. No, niemniej list, <laughs> tak, niemniej list żelazny no, został tutaj, powiedzmy, wystawiony, tak, zadeklarowany.
Przyjął na twarz i próbował, a chciał na główkę. Zadeklarowany, tak.
Jak to byś skomentował? No, co tutaj Donaldem Tuskiem mogło, co mogło go motywować, co mogło go inspirować do tego? No bo to też taki kuriozalny dosyć krok, jak na premiera Tuska.
No cóż, no po prostu filosemityzm, no tego bym zaczął, że, że, dlaczego nie?
Również? Mhm.
Filosemityzm, germanofilia, tam różne inne jeszcze filie można by dołożyć pewnie Platformie i Tuskowi, ale zupełnie poważnie teraz mówiąc. No w mojej opinii to jest odpowiedź zupełnie naturalna dla Tuska, który też trochę kręcił, że a zobaczymy tamtego. Więc yy, generalnie to tak, to, to, to jest za tym, żeby jednak Netanjahu nie został zatrzymany, ale no nie wiadomo było czy jeszcze, czy przyjedzie, tak? Okazuje się, że nie przyjedzie, więc ogólnie pewnie obaj odetchnęli z ulgą, że nie będą musieli tutaj wykonywać takiego, a nie innego, takich, a nie innych czynów.
No cóż, przyjedzie jakiś minister, czyli ranga zupełnie nieadekwatna do jakby sprawy, o którą się tutaj rozchodziło.
Chyba nawet minister edukacji.
Tak, no cóż. Jakby to proszę zobaczyć jakby skuteczność polityczną taką Benjamina Netanjahu w tym wypadku. Takie małe państwo, które jest tak dobrze skonsolidowane, bo to państwo jest bardzo dobrze skonsolidowane, ma świetne, świetne, nie wiem czy dobre słowo agentura, ale możemy go użyć, tak?
Ośmieszył Polskę.
Taką agenturę, siatkę wpływu w innych państwach świata, ma świetnie rozwiniętą. Jak może wpływać na polską politykę? Może jednego dnia po prostu i premier, i prezydent no, stają prawie na baczność, bo być może przyjedzie premier innego państwa, tak? A może nie przyjedzie. No i chyba nie przyjedzie. Olał ich po prostu. Cóż, no to widać pokazuje pewien, pewną siłę i, i pewną sprawczość taką, no, co trzeba spojrzeć na to z podziwem i się uczyć. Uczyć się od, od takich ludzi, bo chciałbym, żeby państwo polskie było tak skuteczne i żeby inni o nas tak rozmawiali i bali się naszych premierów.
Tak, słuszna, słuszna perspektywa. Tutaj dla widzów też powiem, że piętro, dwa piętra niżej nagrywany jest program Polsat News Polityka.
Tak.
Przed chwilą zresztą byłeś w tym programie, ja byłem wczoraj w tym programie i akurat byłem pomiędzy wystosowaniem te, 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 tego listu przez prezydenta Dudę, a odpowiedzią w ogóle ze strony premiera Tuska, więc ja jeszcze nie, nie znałem wszystkich faktów. Teraz już trochę łatwiej się o tym mówi, ale wczoraj nie znałem wszystkich faktów i prowadzący redaktor zapytał mnie, co według mnie powinien zrobić premier Tusk? Co ja bym zrobił na jego miejscu? Powiem, co tam odpowiedziałem, ale jestem ciekawy, co, co ty na ten temat sądzisz. Co ty byś zrobił?
Krzysztof, jak ja cię znam, to ja wiem, co ty powiedziałeś. <laughs> Co powinno się wykonać? Pewnie się będziemy zgadzać, zaraz zobaczymy. To nie jest, to nie jest cięte. E, otóż no ja po prostu działałbym zgodnie z literą prawa.
Tak?
Więc tak, tak bym zrobił.
No, dobrze.
A ewentualnie, żeby uchronić się przed <laughs> działaniem zgodnie z literą prawa w tym wypadku, no cóż, sprytny premier po prostu wysłałby informację do Netanjahu: Bibi, nie przyjeżdżaj.
Mamy to. Dokładnie tak, dokładnie tak. To samo zasugerowałem. Po co stawiać się w sytuacji, no, która daje ciężki wybór, tak? Skoro można jej po prostu uniknąć i powiedzieć: stary, nie przyjeżdżaj, nie chcemy ciebie tutaj, tak? Tak proste, ale trzeba mieć do tego jednak trochę asertywności, żeby tak postąpić. No i dobra, no jeszcze wyciągnijmy jakieś wnioski, być może, wyciągnijmy może też jakieś wnioski co do samego podejścia, powiedzmy, do sprawowania tak ważnych urzędów przez Andrzeja Dudę, przez Donalda Tuska.
Ale być może mu to powiedzieli, tylko o tym nie wiemy.
Czy, czy prawidłowo dbają o godność Rzeczypospolitej? Czy ten kierunek, w który podążamy, jest prawidłowy? Oczywiście no, pytania na swój sposób retoryczne, tak? Natomiast można to omówić w tym kontekście, bo jednak wystawili no, naszą ojczyznę na, na poważny szwank. Tak? Jeżeli to było straszliwie y, słabe wręcz, tak? Na arenie międzynarodowej.
Ja bym powiedział, że po prostu Polska została potraktowana przez, yy, wykorzystana jak wycieraczka. Że można wejść, wytrzeć buty i odejść, tak?
Tak, o, ostatecznie to zrobił premier Netanjahu, ale a to co, to, co zrobił prezydent, mnie najbardziej złości w tej sytuacji, tak?
No to wytrze, wytarł buty i sobie nie wszedł nawet przez drzwi.
Bo przecież on jest odpowiedzialny między innymi za to, żeby chronić, strzec godności Rzeczypospolitej. Tak?
Tak?
I w takiej sytuacji no, wystawia cały kraj na śmieszność tak naprawdę, całą naszą administrację na śmieszność. Nie wiem, nie umiem sobie ułożyć tego jakoś tak w głowie, jak środowisko patriotyczne, takie godnościowe, tak, można by było powiedzieć pod kątem patriotycznym, jak powstał w ogóle ten pomysł, gdzie się narodziła ta idea, żeby zaryzykować tak dużo?
Cóż, nie wiem. E, wiem natomiast, co jest w tej sytuacji słuszne. E, słusznym byłoby to, by jak najszybciej tę sprawę zakopać i jak najszybciej yy, tę sprawę po prostu, no powiem wprost, politycznie powinni zamiatać pod dywan, zająć się czymś innym i, i zrobić jakiś być może nowy, bardziej słuszny gest, bo <laughs> no, ludzie za granicą będą się z nas śmiali po prostu.
No taki wstyd, że chyba trzeba to zakopać.
Oczywiście mamy jako Polacy taką też pewną wadę, że bardzo liczymy się z tym, co mówią o nas za granicą, właśnie za bardzo.
Za bardzo, za bardzo.
I to nie jest rzecz, jakby, która powinna powodować, że decydujemy o jakichś ruchach, tak, na, na arenie międzynarodowej czy w polityce wewnętrznej, o tym, co o nas będą sądzić. To różne rzeczy będą o nas sądzić, lepsze, gorsze, naprawdę nie ma się co przejmować. Ale <laughs> jednocześnie, no, no to jeśli nie muszą się z nas śmiać, to nie, nie dawajmy powodów do śmiania się z nas.
Myślę, że zdajemy sobie sprawę, zdajemy sobie sprawę z tego, że na arenie międzynarodowej liczą się też relacje, tak?
To jest ten powód, to jest ten przykład.
Interesy, oczywiście, że tak, ale relacje również.
Naturalnie.
Jeżeli chcemy coś z kimś załatwić, a nie mamy z nim żadnej relacji, to jest o wiele trudniej. Obok relacji są kwestie postrzegania wizerunku, czy dany kraj szanujemy, czy go nie szanujemy, tak? No i patrząc na tę sytuację, no to ja mam po prostu takie przekonanie, że podważyliśmy szacunek do państwa polskiego ze strony obserwatorów międzynarodowych, no, po, po wykonaniu takiego absurdalnego wręcz ruchu. Ale może masz tutaj rację, że faktycznie lepiej to zakopać po prostu, więc Nie znęcajmy się może dłużej nad tym, nad tym tematem. Warto to omówić, warto wyciągnąć wnioski, natomiast zakończmy to może apelem. Pan, panie prezydencie i panie premierze, nie róbcie tak, nie róbcie tak więcej, Więcej wiary w godność Rzeczypospolitej i więcej dbania o jej dobre imię i wszyscy by na tym jak najbardziej skorzystali.
Nigdy więcej. Po prostu szanujmy Polaków.
Tak jest. Michał Urbaniak, poseł na Sejm dziewiątej kadencji. Bardzo Ci dziękuję za wizytę na moim kanale i oczywiście zachęcamy do oglądania innych materiałów, zachęcamy do subskrypcji, do podawania dalej, do udostępniania, tak żeby więcej osób mogło obejrzeć ten film.
Dziękuję.
Jeszcze raz dziękuję i dziękuję Wam za to, że obejrzeliście do końca i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!